Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin', a raczej Friday Night Mining. W końcu Minecraft tutaj dołączył do grona modów na Friday Night Funkin'. Jest niestety to tylko demo, które ma jedną piosenkę, ale postanowiłem nagrać, bo wydaje się naprawdę ciekawe i bardzo czekam na to, też na tego moda. Wydaje się naprawdę spoko. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy Steve'a, mamy domek. Girlfriend sobie siedzi na notebloki? Tak to się nazywało? Kurczę, nie pamiętam już. Ale fajny głos ma. I słychać te basy właśnie z tych bloków, na których ona siedzi. No, jest taki typowy głos. Zarąbisty. Kurde, jak sobie kill off ma. Oddaj. Robimy kopalnię, kurde. <laughs> Ale jestem ciekaw, czy tutaj będzie dodana jakaś historia, czy co? Bardzo jestem ciekaw, naprawdę. Na pewno nagram, jak będzie pełna wersja. Bardzo fajnie narysowany jest. Niby Minecraft, ale... O Jezu. O kurde! <laughs> Słyszeliście? Machanie mieczem i chyba się rozwalił komuś mieczyk. <laughs> Nie, no super jestem. Co się dzieje? Czemu? O Jezu, te schodki. Te schodki to jest zmora moja. Kurde, cały czas się patrzę na to, co jest w tle i się nie mogę skupić. <laughs> Nie no, super, naprawdę jest... O, i to już koniec, tak? No dobrze, to dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się taki króciutki odcinek podobał. Taki pokazujący po prostu jedną piosenkę z moda. A dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i pa pa!